Panno, co przyniesie ci styczeń? Ten miesiąc będzie dla ciebie czasem porządków. Nie tylko wokół siebie, ale przede wszystkim w głowie i sercu. Styczeń pokaże ci jasno, co naprawdę ma sens, a co było tylko obowiązkiem narzuconym przez innych. W pracy i finansach pojawi się potrzeba dokładnego planowania. Możesz poczuć presję, ale to właśnie twoja skrupulatność i rozsądek pomogą ci wyjść na prostą. Dla części panien to miesiąc nowych obowiązków lub zmiany sposobu zarabiania, mniej chaosu, więcej stabilności. W relacjach styczeń sprzyja szczerym rozmowom. Coś może się wyjaśnić lub zakończyć, jeśli od dawna było niedopowiedziane. To nie będzie strata, raczej ulga i lekkość. Samotne panny mogą poznać kogoś przez pracę lub codzienne sprawy. Zdrowie i emocje będą wymagały uwagi. Zadbaj o odpoczynek, sen i regularność. Twoje ciało będzie mówić do ciebie bardzo wyraźnie. Styczeń uczy cię jednego. Nie musisz robić wszystkiego perfekcyjnie. Wystarczy, że robisz to w zgodzie ze sobą. Zaufaj sobie. Idziesz w dobrą stronę.